Cześć wam, witam ponownie w Zagrajmy w Red Faction. Uff. Ale mnie łeb boli, ja nie mogę. Tik, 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 tik. O kurwa, można tam wejść? Nie no, oczywiście wy pilnujecie, kurwa, co swoje. Ja chciałem tam po prostu sobie wejść, tak? A ja chcę tam wejść, nie obchodzi mnie to. Ja wiedziałem, że tu będzie coś ciekawego. A jakbym się tu ukrył? Dobra, zapiszmy. A jednak tu nic poza amunicją nie było. Błękitny grom. Normalnie. <laughs> Dobra, nieważne. Piu, piu. A teraz cię zabiję. O tak. Oż! A tego się nie spodziewałem. Poradzisz sobie z tym? No jakbyś sobie nie poradził, ty. Zamknij się. Z czym do ludzi? Dobra, na razie tam wychodzimy, zobaczymy, co jest tam dalej. Jezus, jak oni męczą. Nie ma żadnego please. Nie jestem miłościwy. Tam też było na górę, ale najpierw pójdziemy sobie tam dalej. Nie będziemy wchodzić w te... Krwawisz. Ciekawe, czy tu da się? A! To nie tak miało być. To nie tak miało być. Oczywiście zapisaliśmy sobie gdzieś tu na tym statku. Dobra, ludzie. Zagramy. Będziemy wchodzić po kolei. Wszędzie, najwyżej.
Żal. Dobra, teraz give me to. Dobra, włazimy na prawo najpierw. Jakiś zajebisty kanał. Już mówiłem, a bo tu przechodzimy, patrzcie. Do tamtego. Ten biega jak opętany. Wyjebane mam na ciebie, gościu. A tu już można zejść. Nie wiem, kim jesteś, kosmonautą? Czy czym ty jesteś? Zresztą kit z tym. Idziemy tam. Tam jeszcze nie byliśmy, tam nas nie widzieli. Strzelasz? Do mnie strzelasz? Ty łachmyto. To łachmyta, no nie? Dobra, walniemy save game. Ale dużo razy dedam w ogóle w tą, w tą, w tamtą. Nie wiem czemu, czym to jest spowodowane. Naprawdę, w sumie trochę chory jest to może opóźniony refleks, czy coś takiego, no nie? Dobra, tu była drabina, bo widziałem wtedy, jak spadałem już. Hmm. Tam jest jakiś robot, ja go pierdolę. I'm scared. No i co, ja mam z tą, ja mam z tą walczyć? Czy ich pojebało? Ja pierdolę. No przecież on jeszcze trochę i mnie ubije. Ha, ty cfelu.
Zabiłem jakiegoś robocika. Za to mamy w chuj mało życia. Mam nadzieję, że gdzieś znajdę apteczkę, bo jeśli nie... Bo jeśli nie, to naprawdę kolorowo nie będzie.
Intruder in Docking Bay four maintenance facility.
Ojejku, dobra, kit. Pędźmy. Tak, tak.
The elevator ahead should take you down to level
Tak, ludzie. Doszliśmy, więc kończmy. Kończymy ten odcinek. Zapraszam do oglądania następnych. Na razie.